Siemka widzu, chciałbyś się nauczyć montować w CapCucie? Jeśli tak, to zapraszam Cię do oglądania tego filmu. Na początek wybieramy sobie jakiś materiał, czyli klikamy sobie na to i mamy tutaj różne materiały. Ja na przykład sobie wezmę to. Otwieramy sobie to i mamy tutaj, ja mam 3-minutowy materiał. Widzicie? Zobaczcie. I teraz ten materiał. Poczekajcie, bo nie wiem, czy mi CapCut czasami tak crashuje, więc zobaczycie sobie crash. A to sobie wytnę. O, jednak mi nie skraszowało, więc nie będzie wycięcia. I zobaczcie, jak to wygląda. Macie tutaj taki kursor, nie? Możecie tutaj sobie puszczacie.
Siemka widzu.
Tutaj jakby wam leci filmik.
Sławnego serwera Box PvP.
Widzicie? Wam leci filmik. Na przykład chcecie sobie wyciąć coś. Powiedzmy, że chcę sobie wyciąć... Na przykład chcę sobie wyciąć tą całą końcóweczkę filmu. To sobie dajemy, patrzcie, tutaj gdzie to mamy. I klikamy albo tutaj, albo klikamy sobie Ctrl B. I mamy podzielone to, tak? Czyli na przykład, no jakby, patrzcie, teraz mamy takie coś,
Tutaj mamy dla widzu do
że mamy podwójny dźwięk, ale to jest gówno. Ale to raczej się wykorzystuje, żeby ciąć i patrzcie, i teraz sobie klikamy na to prawym i klikamy usuń. Jak chcemy na przykład coś wyciąć w środku materiału, to patrzcie, klikamy sobie tutaj podział i klikamy sobie podział na przykład tutaj. I teraz mamy taki kawałek, klikamy sobie tutaj i mamy już to pocięte. Muzyczkę dodajemy sobie w dźwiękach. Na przykład tutaj sobie wyszukujemy jakiś dźwięk, ale ja polecam Wam jakby nie z tego, bo z tego są trochę słabe dźwięki, chyba że macie takie coś fajnego, to na przykład taki można dodać. Ja sobie to bym musiał ściszyć. Takie na przykład możecie dodać sobie takie. To są fajne dźwięki takie do spokojnych filmów. Ale ja Wam polecam pobrać sobie jakieś paczki do CapCuta. Na przykład jak ja mam paczkę, zobaczcie, tutaj mam paczkę. Osoba, od której mam tą paczkę, to musicie sobie wejść do twórcy, bardziej twórczyni o nazwie Papuszka. Już Wam się zaraz tutaj pokażę kanał.
Weźcie sobie tutaj top 5 paczek od montażu filmu i ja mam tą pierwszą. Papuszka jest dosyć popularną twórczynią. Zapraszam Was na jej kanał. I musicie sobie wejść na top 5 paczek. I to jest pierwsza paczka. I montujcie sobie z tej paczki pierwszej, bo ona jest najlepszą paczką. Według mnie. Klikacie sobie more i tutaj macie Free Editing Super Pack, nie? Klikacie sobie w ten link. Przenosi Was do takiego filmu od Mr. Grow. I teraz sobie klikacie More i dajecie sobie Google Drive Free Pack Link i klikacie sobie w ten link i przenosi Was do takiego miejsca. I tutaj macie strzałki różne, różne tła, tutaj kolorki, emoji, takie, te emoji są takie dziwne, gifsy, czyli tutaj jakieś takie memy, czy coś w tym stylu. Już Wam pokazuję, jak to działa. Na przykład mamy takie coś. Klikamy sobie na to dwa razy i otwiera Wam się GIF. I jak chcecie to pobrać, na przykład ten chcę pobrać, o, jest mega fajny GIF, to klikacie sobie tutaj. Będzie szukało Wam wirusów i tutaj Wam będzie blokowało, to sobie musicie pozwalać na zawsze, żeby pobierać z tego dysku, bo mi się to pobrało, jak widzicie. Potem jak już to na przykład macie, nie? I chcecie sobie coś dodać, to klikacie import i na przykład dodajecie sobie to, co właśnie pobrałem. I przeciągacie sobie to na przykład tutaj. I teraz na początku filmu Wam się takie coś wyświetli.
Szuka się użytkowanego serwera Box PvP.
Ale ja bym sobie Wam polecał tak ładnie. <clears throat> Patrzcie, mogę sobie to tak dać dłużej. Na przykład sobie to zmieścię. Macie teraz to takie małe. Tutaj możecie ruszać ekranem, ale wchodzicie sobie na to i na przykład sobie to tu przesuwam. I to przez jakąś krótką chwilę będzie tutaj ten GIF. Możecie sobie w sumie przybliżać i oddalać w ten sposób. Normalnie to jest na 100, więc też Wam tak polecam grać. Też tak Wam polecam tego używać. Jeśli chodzi na przykład o tekst. Tekst jest dosyć łatwą rzeczą, ale jak jesteście totalnie początkującymi, możecie tego nie ogarnąć, bo przeciągacie to sobie stąd, na przykład tutaj sobie to przeciągnę na sam początek. Na przykład daję sobie to, żeby leciało przez taki kawałek filmu i tutaj sobie, tutaj w tym miejscu na przykład piszemy sobie daj Czemu nie można tego... Nie wiem, ale dobra. Czekajcie, usunę sobie to, bo to jakoś dziwnie. Klikacie sobie prawym, jak chcecie coś usunąć, to oczywiście prawym. Jeszcze raz sobie tu przeciągnę. Teraz sobie wszystko gumujecie. I na przykład daj... Co ja piszę? Nie umiem pisać. Daj suba. Na przykład zmniejszacie to sobie, zwiększacie. A ja na przykład zostawiam sobie to tak, powiedzmy, nie? Kolorki mamy tutaj. Na przykład damy sobie, oj. Damy sobie na przykład na taki czerwony, ładny. Teraz wchodzimy na przykład tutaj i możemy sobie to dać na takim zielonym i to się teraz zmieni nam kolorek. Można tak na takim podświetlonym, takim. Polecam najbardziej na tym, bo jest najładniejszy. I teraz tak, pewnie kojarzycie to takie wyskakujące. To działa w ten sposób, że wchodzicie sobie w animację i tutaj będziecie mieli maszyna, czyli tak jakby się to tak pisze. Tutaj macie stopniowe pojawianie się, tu macie wyskakiwania. To jest najlepsze, ja tego najwięcej używam. Potem używam tego. Na przykład <clears throat> śledzenie ruchów. Wątpię, że to w tym filmie będzie działać to w tym filmie. To zobaczcie, sobie przesuńmy na... No zobaczcie, patrzcie, jak to działa. Teraz CapCut wam stosuje to, ale to musi się full wczytać i patrzcie, jak to wygląda. Tam, gdzie się patrzysz, podchodzi ci to. Więc to jest mega fajna rzecz. Polecam wam, jakby jak chcecie takie coś używać, coś w tym stylu. Zmiana tekstu na mowę. No tego nigdy nie używałem, bo to nie wiem, jak działa.
Daj suba.
Aha, dobra, bo to tak działa.
Daj Suba.
Zobaczcie. Mamy
DAJSUBA.
Daniel.
Daj suba.
Widzicie? Jakby to mówi wam ten tekst na mowę. Ale dobra, na przykład dajemy sobie to. Filmik sobie leci.
Chcesz może do mojego serwera Box PvP w Minecraft?
Zobaczcie. I to sobie zaraz zniknie.
Jak tak, to zapraszam Cię na serwer
Teraz jak dodać muzyczkę już pokazywałem. Ale naklejki. Tego nie używałbym raczej, bo tu są jakieś słabsze naklejki. To jest jedna z fajniejszych naklejek, bo można sobie ją tu gdzieś wkleić. Możecie sobie ją tutaj pomniejszyć, na przykład sobie ją wkleić tu. Rozszerzyć sobie to na cały filmik. I to przez cały filmik powinno być tutaj, gdzie sobie to położycie.
Box PvP w Minecraft.
Jak
Więc tak, przejścia. No przejścia są dosyć łatwą rzeczą, bo możecie sobie to przejście zrobić na przykład na samym początku. Na przykład sobie można zrobić reflektor.
zmiany sprzętu uzbrojenia tutaj mamy statyw.
Widzicie, jak to działa? Jakby to jest takie coś. To jest łatwe, po prostu tu jest filmik trochę wziąłem zlagowany.
Statyw.
Ale to jest dosyć łatwa rzecz. Podpisy. Znaczy to jest jakby... No...
Siemka widzu,
Podpisów jakby nie dodawajcie tego lepiej, bo to jest trochę gówno. Filtry to jest coś takiego.
szukasz może fajnego
Bursztyn, jakieś oczy.
serwera,
Nie polecam też. No i to chyba wszystko. Usuń treści z prawej. Widzicie, tutaj macie usuń treści po lewej. Ale tutaj nic nie mamy po lewej, czyli na przykład zrobię sobie tak. Możemy sobie, i widzicie, już praktycznie cały filmik mamy usunięty, bo sobie to tak podzieliłem. Ale patrzcie, możemy sobie to jeszcze raz podzielić, mamy takie coś. A jeszcze jedna rzecz, jeśli chodzi o muzyczkę. Patrzcie, dodajemy sobie na przykład muzyczkę. I ona jest na za duży kawałek filmu. Powiedzmy, bo jest na tyle. No, nie umiem tego rozszerzyć. Albo jest za mało, nie? Powiedzmy, jest taka. To bierzecie sobie tu, rozszerzacie to sobie. I macie teraz muzyczkę. Jak chcecie podzielić sobie muzyczkę, że na przykład, bo macie za dużo, a wam się nie chce w ten sposób, to patrzcie, co sobie zróbcie, patrzcie. Klikacie sobie tutaj w muzyczkę, klikacie podział, muzyczka wam się dzieli, klikacie sobie prawym na nią i sobie to usuwacie. Jeśli chodzi o te, to już wam pokazałem, ale ja też polecam, patrzcie, sobie można całe to usunąć. Na przykład usunę sobie cały film, nie? To jest tak już, żeby pokazać wam. Patrzcie, usuwamy sobie cały filmik. I na przykład chcemy dodać jakiś taki migający ekran, albo jakiś niebieski, powiedzmy. Ale dodajmy sobie takie coś. I dodajemy sobie to tam, ale tak się nie da dodać, jak widzicie. Więc klikamy sobie otwórz. Dodaje wam się takie coś, przeciągacie to sobie tu i wam leci taki ekranik. Możecie sobie go rozszerzyć. No i to jest w sumie tyle.
Import. Jeszcze raz sobie klikamy na przykład. I klikamy sobie zrzut ekranu. W niektórych paczkach nie ma takich rzeczy. Ja też nie miałem. Widzicie, tamten film jest ze screenshotów niektórych. Ale na przykład, patrzcie, mamy takiego skinka. Dodajemy, klikamy sobie otwórz. Przeciągamy to sobie tu powiedzmy. Ale widzimy, na przykład chcemy to na początek filmu. I dajemy sobie to tu. Na przykład ja sobie teraz dodam, na przykład zobaczcie, patrzcie, teraz mamy w sumie lektora, to też Wam pokażę. Jak klikniemy sobie tutaj, to będziemy mieć odliczania i na przykład daj suba widzu. I dostaniemy lektora 1, którego sobie tutaj wklejacie. Ja już go tu mam od razu. Więc jednego sobie usunę i patrzcie. I możecie sobie to przesuwać. Na przykład mogę to dać tu, na początku jest tak, że po prostu tu jest na przykład skinek, nie? Tak powiedzmy, że tu jest skinek, ekran jest tak. I leci to sobie. Tu się kończy i po chwili się od razu zaczyna.
Daj suba widzu.
I to jest mega fajne. No to już raczej jest wszystko, co Wam chciałem pokazać. Bo już raczej CapCut nie ma więcej opcji. Możecie też sobie przycinać film w ten sposób. Klikacie sobie potwierdź i macie takie coś, propozycję przycięcia. Możecie sobie obracać tutaj. Tego raczej nigdy nie używam. Jeśli chcecie taki pełny poradnik, jak ja montuję filmy, to piszcie, a ja Wam to zrobię. Ja Wam już dziękuję za oglądanie. Pa, pa!